Moja mama? Mamo, to nie jest twoje dziecko! To dziecko mojego męża!
To miało nie być na jaw!
Co ty robisz? Co to za dziecko?
No, znalazłam go na ulicy.
Pokaż to. No dobra, zaopiekujemy się nim. Tylko, Majka, żeby to był mi ostatni raz. Zabieraj to dziecko do pokoju. Proszę!
No cześć, kochani. Cześć, ciocia! No witam,
Witam, witam. A co to za perełeczka?
Znaleźliśmy ją na ulicy.
Majki, nowe dziecko.
Ja mam dopiero
Do czego ty się, dziecko, dopuszczasz?
Ale ja go znalazłam na ulicy.
Znalazła to biedne dziecko na ulicy, je wzięła do domu.
A nie będziemy go dać do domu dziecka, wychowa się.
Prawda?
A może ciocia?
Widzisz, ciociu, jakie dobre dziecko?
A może ciocia ją wychowa? No ty chyba sobie jaja robisz. Wychowałam piątkę dzieci. Już wystarczy.
Ciociu, może ciocia nam pomoże, troszkę tam kupi jakieś zabawki.
Dobrze, zaraz wrócę.
Stop.
Boże, całe szczęście, już nie muszę się tym bachorem zajmować.
Ja nie mogłam tak żyć. Przecież ona miała moje dziecko. Co ja miałam zrobić? Ja musiałam je wyrwać stamtąd. Mój mąż myślał, że ja nie mam dziecka, ale tak się niestety stało i mam to dziecko.
Dumna, ale to dziecko raczej długo tu nie zostanie.
Co oni sobie myślą, że ja wezmę to dziecko do domu? A w sumie miałabym więcej 500+.
Maja, musimy znaleźć rodziców tego dziecka. Ty masz dopiero 14 lat, masz szkołę, masz naukę. Musisz się uczyć, dziecko.
No ale mamo, jak my przecież mamy go oddać? Przecież to jest taka mała dzidzia.
A ja mam męża na utrzymaniu, cały dom, ciebie, dziecko.
Nie wiem, czemu mama chce to oddać dziecko? Przecież ono jest małe i bezbronne.
Trzeba oddać to dziecko. Ona ma dopiero 14 lat, ma szkołę, naukę, jeszcze podobną sobie chłopaka znalazła.
No, wróciłam.
Witaj, ciocia.
Hej, hejka.
Co tam kupiłaś dla małego?
Kupiłam, ja nie wiem, co to jest, no było w dziale dla dzieci, to jest jakiś balon.
Masz
To jest, ja nie wiem, co to jest, proszę. A i chusteczki, gdyby wam zabrakło.
Ciociu, a na jak długo zamierzasz zostać?
Nie wiem, kurde, a ile mi pozwolicie?
No, możesz nawet cały rok. Nawet więcej.
Dobrze, będę wam pomagać przy tym.
Maju, weź teraz ty dziecko, ja muszę chwilę.
Dobrze, to ja idę do mojego pokoju.
Ja pójdę pogadam z ciocią. Siadaj, kochana.
Dobra, idę do banku.
Pa, ciocia!
Pa!
Mamo, idę do szkoły.
Dobrze.
Mam nadzieję, że moja mama się dobrze zaopiekuje dzieckiem i go gdzieś nie odda, bo się trochę boję.
Muszę zatrudnić sprzątaczkę, przecież nie dam rady zajmować się dzieckiem i w tym samym czasie sprzątać. Może pójdę z nim do parku? Halo, dzień dobry. Poszukuję sprzątaczki od zaraz.
Dzień dobry. Oczywiście mam 17 lat i przy okazji się zajmuję dziećmi.
Wie pani co, nie potrzebuję niani, ponieważ sama zajmuję się dzieckiem, ale bardzo, bardzo potrzebuję sprzątaczki.
Która godzina pani odpowiada?
Dobrze, to niech pani przyjdzie za jakieś pół godziny. Wyślę zaraz pani SMS-em adres.
Dobrze, to będę przygotowana. Dziękuję. Do widzenia. Ale super, nareszcie znalazłam jakąś pracę. Cieszę się, że w końcu zarobię na dom.
Proszę!
Dzień dobry, przyszła sprzątaczka. Co mogę posprzątać?
Dzień dobry, proszę wysprzątać salon, kuchnię i na górze łazienkę, a ja pójdę tylko z dzieckiem na spacer i zaraz wracam.
Dobrze. Dobrze. Miłego dnia.
Sprzęt jest tam w kącie.
Dobrze, dziękuję.
Niedługo wracam, do widzenia.
Dobrze, do widzenia. Wow, w końcu znalazłam jakąś pracę. Ciekawe, czy zostanę tu na dłużej.
Widzę, a kto ty jesteś?
Ja sprzątaczka.
No, przepraszam bardzo, ale co tu robi taka sprzątaczka?
No, pani Kasia do mnie dzwoniła, że potrzebują pomocy.
Jakiej pomocy?
Przy sprzątaniu domu.
Mm, na pewno. Na pewno jesteś tego pewna, młoda damo.
Tak, mogę pomóc. Tak.
Dobrze. Halo?
Halo?
Co to jest za kobieta w twoim domu? Ja sobie wypraszam. Ja przyszłam tutaj jakaś sprzątaczka normalnie. Co ty sobie sama w domu nie poradzisz?
No, zatrudniłam ją, ciociu, bo jakby... Jak mam się zająć dzieckiem i w tym samym czasie sprzątać, a tak to taka miła pani posprząta w naszym domu, a ja zajmę się dzieckiem?
Jaka miła pani, to przecież jakaś nastolatka. Dobra, nie mam czasu z tobą gadać, wynoszę się stąd. Po co ona zatrudnia obcych ludzi? Nie poradzić? Wychowałam piątkę dzieci.
Wszystko w porządku, myślałam, że ktoś to inny.
Dobrze. Słyszałam, że miała pani awanturę z ciocią z Ameryki.
Tak, ja nie wiem, co ona sobie myśli. Przecież ja tutaj przyszłam, pani to pewnie zadzwoniła, a ona się wtrąca, że ja tutaj sprzątam.
Bardzo panią przepraszam za tą awanturę, ale ona już taka jest.
Dobrze, spokojnie.
Dzień dobry, pani Zuzu.
Dzień dobry.
Czy może pani zadzwonić po hydraulika, bo chyba zepsuł się kran.
Oczywiście. Dzień dobry. Może pan przyjść i pomóc mi naprawić kran?
No, dzień dobry. Tak, jasne. Kiedy mogę przyjść?
Dobrze, to niech pan przyjdzie tak jak może. Najlepiej, żeby było teraz.
Dobrze, ja się mogę przyjść nawet teraz. Niech mi pani adres pisze.
Oczywiście, już piszę. Niech pan szybko przyjdzie, kran się zepsuł!
O, dobrze, szybko, już przychodzę.
O, dziękuję panu! O nie, o nie, mydleję.
Filunia! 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 Jezu!
Pani Zuzo, co się pani stało?
Pani Zuzo, wszystko w porządku? Wszystko dobrze?
Pamiętam tylko, że hydraulik wszedł, a potem zemdlałam.
Wszystko dobrze? Zaraz pani dam wody.
Cześć, mamo! Co ty tu robisz?
Sprzątam.
Weź.
To jest pani Zuza. Maja!
Że ja nie wiem, co tu ona robi. Ja zrobiłam takie problemy, a moja mama? Moja mama ją sprowadza, żeby sprzątać dom.
Chodzi, przecież to bardzo miła dziewczyna.
To było już tyle lat temu, myślałam, że ona już zapomni.
Boże, ja nie wiem, co ta mama już wyprawia. Z nią to jest coraz gorzej. Nie dość, że jeszcze dziecka nie chciała zostawić, to teraz ten. Przecież jak takie małe widać.
Co? Już mam tego dosyć.
Boże, mamo, przecież to jest ta Ania, znaczy Zuzia z przedszkola. Jak mogła się przecież zawrócić? Przecież ona mnie wtedy przezywała, gnębiła.
To jest ta Zuzia?
Tak, ta Zuzia.
Boże, dziecko, tyle lat i ty to nadal pamiętasz.
Pamiętam, wtedy ja miałam przez nią problemy. I ona mama ją natychmiast zwolnić. Ona u nas po prostu nie może mieszkać.
Boże, ona to nadal pamięta? Przecież to było lata temu.
Robisz te stop? No.
I wy, Co?
No.
Moja mama? Gówno! Jak śmiałaś mnie okłamać? To nie jest twoje dziecko, to jest dziecko mojego męża!
To ja muszę być stara!
A zrobiłem, co ta ciocia miała na myśli, że ona przyjedzie i nie weźmie tego dziecka. Ja mam 14 lat, ja muszę się zajmować szkołą. A moja mama nie ma czasu, ona nienawidzi wprost tego dziecka.
Moja córka znalazła to dziecko i byłam bardzo z niej dumna, że ona je przyniosła do domu, że go tak nie zostawiła. Po prostu, że go nie porzuciła, że nie. Ja nie wiem, moja córka jest bardzo dumna.
Cześć! O, ciocia! No, wróciłam.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Czasem się tak zdarza. Dobra, odkurzam. Życie youtubera, no niestety.
Ciotka z Ameryki.
Dzień dobry. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, słucham, sprzątaczka.
Dzień dobry, poszukuję sprzątaczki. Dzień dobry, poszukuję sprzątaczki. Czy byłaby pani zainteresowana od dzisiaj?
Dzień dobry, oczywiście. Mam 17 lat, dobrze sprzątam i przy okazji się zajmuję dziećmi.
Czy by pani mogła...
Akcja.
Ale od nowa.
Czekaj, jak ja mam to...
No, kurde! Kasia!
<laughs> Fail!
No, wróciłam. A kto ty jesteś?
Ja sprzątaczka.
Widać ciebie, no! No kur...
Halo? Słucham. Coś się stało? Wszystko w porządku?
W porządku, myślałam, że ktoś coś tam, ble, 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 ble.
Aha, dobrze. Pani Zuzo, może pani zadzwonić po hydraulika, bo chyba zepsuł się kran.
Oczywiście, już dzwonię.
Dziękuję.
Dobry.
Nie mogę, co ty.
Jezu, co tu się stało? Co ty robisz?